Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam również ministra edukacji i nauki, który sprawuje patronat honorowy nad kanałem Zakazane Historie. Partnerem kanału jest Ministerstwo Edukacji i Nauki, które odpowiada za prowadzenie polityki państwa w obszarze oświaty i wychowania oraz nauki i szkolnictwa wyższego. Mój dzisiejszy film będzie kontynuacją tematyki zainicjowanej dwa tygodnie temu w filmie Dlaczego Brytyjczycy ukrywają prawdę o polskiej historii. Tym razem opowiem o tym, co wiedzieli Brytyjczycy na temat zbrodni w Katyniu, zanim jeszcze została ona ujawniona przez Niemców. Dowiecie się również o tym, jakie działania podejmował brytyjski premier Winston Churchill, aby rząd generała Władysława Sikorskiego nie zajmował się zbrodnią w Katyniu. W dwa tysiące dwunastym roku na stronach internetowych Narodowych Archiwów Stanów Zjednoczonych opublikowano wiele dokumentów z czasów drugiej wojny światowej. Część z tych dokumentów dotyczyła tematyki zbrodni katyńskiej, w ramach której wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku sowieckie N K W D rozstrzelało ponad czternaście tysięcy polskich oficerów oraz co najmniej siedem tysięcy aresztowanych polskich cywili. Te dokumenty pokazywały wiedzę, jaką na temat zbrodni w Katyniu posiadali zarówno Amerykanie, jak i Brytyjczycy. W każdym razie, studiując te dokumenty, jedno nie ulega wątpliwości, że dopóki Amerykanie i Brytyjczycy nie udostępnią ze swoich archiwów wszystkich dokumentów z czasów drugiej wojny światowej, nie będziemy mieli szansy na poznanie pełnej prawdy o ich ówczesnej postawie w sprawie zbrodni katyńskiej. Dla nas jednak o wiele ważniejsze jest to, aby dokumenty archiwalne dotyczące sprawy Katynia, zwłaszcza te najtajniejsze, ujawniła Wielka Brytania, bo to ona była dla nas najważniejszym sojusznikiem w czasie drugiej wojny światowej. Co zatem wynika z ujawnionych w dwa tysiące dwunastym roku przez Amerykanów dokumentów archiwalnych w aspekcie postawy Wielkiej Brytanii wobec sprawy Katynia? Odpowiadając na to pytanie, warto zwrócić uwagę w szczególności na dwa z ujawnionych przez Amerykanów dokumentów.
Oba z nich to depesze premiera Wielkiej Brytanii Winstona Churchilla do przywódcy Związku Sowieckiego Józefa Stalina. Pierwsza z tych depesz datowana jest na dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Churchill deklaruje w niej Stalinowi, że strona brytyjska dołoży wszelkich starań, aby przeciwstawić się jakiemukolwiek śledztwu w sprawie Katynia. Z góry przyjmując założenie, że wyniki takiego śledztwa byłyby nieprawdziwe. Brytyjski premier zapewnia w tej depeszy Stalina, że postara się wywrzeć nacisk na premiera polskiego rządu, generała Władysława Sikorskiego, aby ten nie podejmował żadnych działań w sprawie wyjaśnienia zbrodni. Obiecuje również Stalinowi, że poinformuje go o efektach swojej presji na polskiego premiera. Druga depesza Churchilla do Stalina datowana jest na dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Brytyjski premier relacjonuje w niej Stalinowi reakcję generała Władysława Sikorskiego na żądanie strony brytyjskiej, aby nie nagłaśniać sprawy Katynia i porzucić śledztwo w tej sprawie. Churchill komunikuje w depeszy wprost sowieckiemu dyktatorowi, że szef polskiego rządu, generał Sikorski, złożył mu obietnicę wycofania złożonego do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża wniosku o wyjaśnienie zbrodni w Katyniu i powstrzymanie polskiej prasy przed kolejnymi publikacjami na temat Katynia. Oba te dokumenty jasno wskazują na to, że brytyjski premier Winston Churchill od chwili ujawnienia zbrodni katyńskiej przez Niemców, co jak już wspomniałem nastąpiło trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, aktywnie tuszował prawdę o zbrodni katyńskiej, wywierając polityczne naciski na polski rząd. Ale Churchill miał wiedzę o zbrodni katyńskiej już przed trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, czyli zanim jeszcze została ona ujawniona przez Niemców. Pierwsze informacje o tragicznym losie polskich oficerów brytyjski wywiad wojskowy Secret Intelligence Service pozyskał już jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Jego szef, generał Stuart Menzies, już wtedy był przekonany, że polscy oficerowie rzeczywiście zostali zlikwidowani przez Sowietów. Ale Menzies chciał potwierdzenia tego faktu. Chodziło mu przede wszystkim o ustalenie, w jaki konkretnie sposób i gdzie konkretnie zostali oni uśmierceni.
Przełom w tej sprawie nastąpił w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdy jeden z agentów Menziesa, który operował na terenie trzeciej Rzeszy, dotarł do jednego z niemieckich raportów frontowych, który mówił o odnalezieniu masowych grobów w okolicach stacji Gniezdowo, niedaleko Smoleńska. To właśnie tam miał stacjonować pięćset trzydziesty siódmy Pułk Łączności niemieckiego Wehrmachtu. Jak relacjonował agent Menziesa, dowódca tego niemieckiego pułku, pułkownik Friedrich Ahrens, miał też komunikować w raporcie, że zdaniem miejscowej ludności są to groby polskich żołnierzy wziętych do niewoli przez Sowietów we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Ahrens podkreślał również, że szczegółowe rozpoznanie tych grobów uniemożliwiają trudne warunki pogodowe, a zwłaszcza wysokie mrozy. Informacje z niemieckiego raportu frontowego zostały natychmiast przekazane przez Menziesa premierowi Wielkiej Brytanii Winstonowi Churchillowi i szefowi brytyjskiej dyplomacji Anthony'emu Edenowi. Obaj politycy wiedzieli już wtedy, że odnalezione przez Niemców masowe groby zawierają zwłoki zaginionych polskich oficerów, których od miesięcy poszukują polskie władze. Krótko mówiąc, gdy trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku berlińskie radio wyemitowało komunikat o odnalezieniu masowych grobów polskich oficerów w rejonie Katynia, Brytyjczycy już dawno wiedzieli, co się rzeczywiście z nimi stało. Ale póki co wojna była nadal nierozstrzygnięta. Wprawdzie Niemcy ponieśli druzgocącą klęskę pod Stalingradem, ale nadal byli zdolni do podjęcia nowej ofensywy na froncie wschodnim. I dlatego w przekonaniu Churchilla fakt, że Sowieci zlikwidowali polskich oficerów w Katyniu, nie powinien zniweczyć dotychczasowych jego wysiłków na rzecz zbudowania wspólnego sojuszu przeciwko Niemcom. Zaledwie kilkanaście godzin po komunikacie berlińskiego radia Churchill w rozmowie z generałem Sikorskim nie kwestionował już niemieckiego odkrycia w Katyniu, bo jak podkreślał, bolszewicy potrafią być straszni, ale apelował do polskiego premiera o zachowanie spokoju w tej sprawie, zaznaczając, że zerwanie współpracy ze Stalinem na nic się nie zda.
Churchill zaproponował również Sikorskiemu, aby polskich ofiar w ogóle nie przywracać do życia. W języku politycznym brytyjskiego premiera oznaczało to nic innego jak tylko zrezygnowanie przez Sikorskiego z podejmowania sprawy Katynia w relacjach z Sowietami. Ale Churchill nie ograniczył się tylko do wywierania nacisku na Sikorskiego w tej sprawie. Wydał również polecenie uruchomienia cenzury prasowej w swoim kraju, która miała zablokować rozpowszechniane przez brytyjską prasę i radio wiadomości, jakie trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku podało berlińskie radio. Dzięki tej decyzji Churchilla opinia publiczna w Wielkiej Brytanii nie mogła poznać kolejnych niemieckich doniesień w sprawie Katynia. Gdy siedemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Sowieckie Biuro Informacyjne wydało oświadczenie przypisujące zbrodnię w Katyniu Niemcom, brytyjska B B C skupiła się już tylko na powielaniu sowieckiego oświadczenia. Prawdziwą wściekłość Churchilla wywołała decyzja rządu generała Sikorskiego o zwróceniu się do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża z prośbą o przeprowadzenie niezależnego dochodzenia w sprawie Katynia. Churchill wzmógł wówczas jeszcze bardziej naciski na generała Sikorskiego, domagając się od niego, aby złożył oficjalne oświadczenie, w którym zaprzeczyłby niemieckim doniesieniom w sprawie Katynia i uznał je za wojenną propagandę Niemców. Gdy dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Związek Sowiecki postanowił zerwać stosunki z rządem Sikorskiego, presja Brytyjczyków na polski rząd stała się jeszcze silniejsza. W efekcie tej presji dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku premier Sikorski wycofał złożony wcześniej wniosek do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża o zbadanie zbrodni, co później okazało się jego politycznym błędem. Kolejne miesiące tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku upłynęły pod znakiem eliminowania przez Churchilla tematu Katynia w relacjach aliantów z Sowietami. Brytyjski premier robił to nawet wówczas, gdy dysponował już niezaprzeczalną wiedzą na temat Katynia. Takiej niezaprzeczalnej wiedzy dostarczył Churchillowi Sir Owen O'Malley, brytyjski ambasador przy rządzie polskim w Londynie, który w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przekazał mu specjalny raport na temat Katynia. Temat Katynia jest jednym z najbardziej skrywanych przez Brytyjczyków tematów z przeszłości.
Jak już wspomniałem Państwu w jednym z moich poprzednich filmów, gdy na początku lat dziewięćdziesiątych prezydent Rosji Borys Jelcyn przekazał Polsce najbardziej skrywane sowieckie dokumenty na temat Katynia, Brytyjczycy zaczęli utajniać swoje dokumenty archiwalne z czasów drugiej wojny światowej, obawiając się, że ich ujawnienie mogłoby skompromitować Wielką Brytanię. I to nie tylko w oczach samych Polaków. Jak mówiłem w tym filmie, tego stanu nie zmieniło nawet powołanie w dwutysięcznym roku Polsko-Brytyjskiej Komisji Historycznej, która w rzeczywistości stała się takim parawanem mającym chronić Wielką Brytanię przed postulatami dotyczącymi otwarcia brytyjskich archiwów dla polskich historyków. Żaden z polskich członków tej komisji nie otrzymał wglądu do archiwum brytyjskiego wywiadu. Najwyższy czas, aby zmusić Brytyjczyków do ujawnienia tego, co wiedzieli o zbrodni w Katyniu, zanim została ona ujawniona przez Niemców i jaką politykę w sprawie Katynia prowadzili wówczas, gdy została ona ujawniona przez Niemców. W moim następnym filmie przedstawię Państwu postać Bolesława Wieniawy Długoszowskiego, jednej z najbarwniejszych postaci drugiej Rzeczpospolitej, ale też i jednej z najtragiczniejszych. Dowiecie się, kto i dlaczego nie chciał, aby Wieniawa Długoszowski był polskim prezydentem. Ten film zatytułowałem Ostatni prezydent drugiej R P. Gorąco zapraszam do oglądania. Partnerem kanału Zakazane Historie jest Ministerstwo Edukacji i Nauki, którego celem jest budowanie nowoczesnej szkoły, rozwijanie kompetencji przyszłości oraz zapewnienie wszystkim uczniom równego dostępu do edukacji wysokiej jakości, a także dbanie o innowacyjny rozwój polskiej nauki i jej aktywną współpracę z gospodarką. Dziękuję za liczne komentarze moich filmów i wpłaty. W sposób szczególny chciałbym podziękować za to wsparcie srebrnym patronom, wśród których są pan Dariusz Kwoka, pan Grzegorz Łojko, kantor internetowy kropka p l oraz biosna kropka p l. Zachęcam wszystkich do dalszego wspierania mojego kanału. Wszelkie informacje na ten temat znajdziecie w opisie pod filmem.
Jeśli podobał się Wam mój film, udostępnijcie go znajomym, dajcie łapkę w górę i kliknijcie subskrybuj.